Niech jest i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, jedyny Pan, jedyny Król, nasz Zbawiciel i Odkupiciel, Święta Matka Boża, Królowa Niebios i Ziemi oraz Święty Krzyż. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witajcie, duszyczki kochane. Witajcie. Jezus Chrystus jest jedynym Królem. Jest tak dlatego, że ci na ziemi to są co najwyżej króliki. Dlatego, że nie mają miłości. A król musi mieć miłość. I to nie taką ludzką. Im głębiej doświadczenie Duch Święty przenika ludzkie serce, przez to i sumienie, i umysł, tym bardziej dane doświadczenie jest uświadomione dla człowieka. Jedynym świadectwem, jako my, rodzaj ludzki, możemy dać przed Bogiem oraz przed ludźmi, jest świadectwo świętości. Dlatego Jan Maria Vianney z Francji powiedział: albo będziesz święty, albo potępiony. Nie ma półśrodków, nie ma mniejszego zła. To wszystko jest sztuka diabelska. Dlatego, siostry i bracia, nie pozwólcie wstrzyknąć sobie zastrzyku z tlenkiem grafenu, preparatu medycznego. Dlatego, że tlenek grafenu zawarty w zastrzykach, grafen ten ma grubość jednego atomu i on niszczy, wyłącza działalność bardzo małego, ale bardzo ważnego organu, jakim jest szyszynka, która jest ściśle powiązana z naszym sercem, z ludzkim sercem, szyszynka. W świecie mistycznym, w świecie ducha, zarówno szyszynka, jak i serce razem w połączeniu są to bramy. Bramy do świata duchowego, do Ducha Bożego. Dlatego, że my nie jesteśmy z tego świata. My w tym świecie żyjemy, ale z niego nie jesteśmy. My pochodzimy z Ducha Bożego, ze świata duchowego. Dlatego, że Duch Boży jest pierwotny, a ciało ludzkie jest wtórne.
Duch Święty, Bóg, Ojciec, w każdej chwili może nas powołać do życia i dać zupełnie inną szatę. Dlatego najważniejsza, najważniejsza jest dusza. Dlatego mówimy: Panie Boże, zabierz wszystko, a daj nam duszę. Szyszynka podczas narodzin produkuje, wyrzuca z siebie ogromne ilości dwumetylotryptaminu, tryptaminy, w skrócie D M T. To samo dzieje się przy śmierci, podczas przejścia. Również eksploduje potężną ilością dwumetylotryptaminy, w skrócie D M T. Dlatego my nie wiemy, co się dzieje z ludźmi, którzy mają zniszczoną, powiedzmy, szyszynkę, co się dzieje z nimi po przejściu na tamtą stronę, kiedy być może się brama nie otwiera. Skoro nie ma Jezusa w ich sercu, tylko technologia, to my nie wiemy, czy ci ludzie czegokolwiek doświadczają, czy doświadczają zbawienia, skoro brama, którym jest Jezus Chrystus, Jego serce, jest zamknięte w takich ludziach. A Jezus Chrystus jest bramą i jednocześnie, powtarzam, jest kluczem do bramy życia wiecznego. I szyszynka odgrywa tu bardzo ważną rolę. Dlatego dawniej w szkołach faryzeusze karmili nas tak zwaną fluoryzacją, która niszczy szyszynkę. Toksyczne jedzenie również niszczy. To wszystko jest zaplanowane, siostry i bracia. Korporacje ani faryzeusze nie zależy im w ogóle na waszym zbawieniu, życiu. W ogóle im na was nie zależy. Im chodzi o władzę, pieniądze. Musicie to zrozumieć, że tylko Bogu i ludziom od Boga zależy na waszym życiu, na waszym zbawieniu. Nikomu więcej. Nikomu. Dlatego powtarzam jeszcze raz. Wystrzegajcie się zastrzyków, preparatu medycznego, dlatego że to jest najprostsza droga do piekła. Człowiek, który nie przejdzie przez bramę, zostanie tu zamknięty. A Słowo Boże mówi, w dniach ostatnich będą chcieli umrzeć, a nie umrą. Tacy ludzie nie będą mogli wejść w świat duchowy, dlatego że będą zamknięci tutaj, nie będą mieli ciał fizycznych, będą cierpieć pragnienie, będą mieli różne potrzeby cielesne i nie będą mogli ich zaspokoić. I to będzie dla nich piekło. Dlatego faryzeuszom różnej maści, różnej, od pseudopolityków, pseudolekarzy, różnych posłańców szatana, tak bardzo zależy na tym, abyście przyjmowali ten preparat. Również na episkopat ciśnie i zaleca przyjmowanie preparatu.
I zapłacą za to najwyższą cenę. Każdy, kto zachęca i kto odciąga człowieka od działalności Ducha Bożego, poniesie straszne konsekwencje. I nikt z nas nie chciałby być w skórach ani w ciałach tych ludzi. Nikt. Dlatego jeszcze raz powtarzam, nie dajcie się namówić na żadne hulajnogi, na żadne loterie, chociażby samochody rozdawali, mieszkania, ziemię, setki hektarów. Wy macie powrócić do prawdziwego domu duchowego. To jest nasz cel. Jedyną sztuką, jaką musimy się tu nauczyć podczas życia, a mamy różne sztuki, malowania, chodzenia, śpiewania, jest sztuka miłowania. Jest to najtrudniejsza ze sztuk. Ale tylko w ten sposób można osiągnąć zbawienie, dążąc, dążąc ku świętości za naukami Jezusa Chrystusa, pod Jego, że tak powiem, skrzydłem. Zostańcie z Bogiem na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławię Was i całe Wasze rodziny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Was wszystkich ręka boska broni przed eksperymentem medycznym. Niech Was wszystkich ręka boska broni przed faryzeuszami i całą diabelską sztuką. Zostańcie z Bogiem, siostry i bracia w Jezusie Chrystusie. Zostańcie z Bogiem na zawsze. I więcej wiary w waszych pięknych sercach. Więcej wiary, więcej Ducha Świętego. Któż jak Bóg? Któż jak Bóg?